Eliminacja wirusa H P V to przede wszystkim to jest problem medyczny, ponieważ jak wiemy, jest to wirus odpowiedzialny za raka szyjki macicy, a również za bardzo wiele też nowotworów głowy i szyi, gardła, przełyku, krtani, języka, odbytnicy. To są schorzenia, które są przenoszone niestety drogą płciową, ale za pośrednictwem właśnie tego, tego wirusa, więc jedynym takim elementem, który mógłby wyeliminować czy zmniejszyć ilość zachorowań, to są właśnie szczepienia. W Polsce co roku ponad trzy tysiące kobiet choruje na raka szyjki macicy, ponad tysiąc pięćset kobiet umiera z tego powodu. Szczepienie młodych ludzi, szczepienie między dziewiątym a czternastym rokiem życia jest tym kierunkiem, który powinien spowodować to, co się dzieje w wielu krajach Europy Zachodniej, Australii, Nowej Zelandii, gdzie rak szyjki macicy prawie jest wyeliminowany dzięki temu, że te szczepienia były stosowane wiele dekad już, już wcześniej niż, niż my to próbujemy robić w Polsce. Choroby, które są przenoszone właśnie przez tego wirusa, są chorobami śmiertelnymi, dlatego tylko szczepienia i wiara w to, że te szczepienia uchronią kolejne pokolenia przed ciężką chorobą czy też przed śmiercią, są chyba najlepszym tutaj jakby adwokatem tego, tego szczepienia.